Za kapitanem marsz!
Orkiestra, baczność! A za mną marsz!
Orkiestra rozpoczyna wymarsz z linii oznaczonej numer jeden na znak buławy i komendę ustnej. Wykonanie młynka na linii numer trzy. Powrót do linii numer jeden. Wykonanie drugiego młynka. Zatrzymanie z grą w miejscu oznaczonym, czyli na linii numer dwa, w miejscu przebywania komisji. Po zatrzymaniu doraźnie przerwanie gry i odłożenie instrumentów w sposób dowolny, paradny.
Orkiestra w prawo, zwrot.
Zwrot na komendę ustną w kierunku przebywania komisji festiwalu. Dyrygent podchodzi do komisji, salutując, przedstawia orkiestrę i siebie.
Orkiestra Dęta w Mistkowa, kapelmistrz Mateusz Główczyk.
Wykonanie na komendę ustną w lewo zwrot i podanie komendy spocznij.
Orkiestra w lewo, zwrot. Orkiestra spocznij.
Dyrygent wychodzi na czoło orkiestry i zapowiada nowy marsz.
Marsz Happy Marching Band, odmarsz po nabiciu perkusji.
Następnie podaje komendę baczność i na znak buławy cienkim końcem rozpoczyna nabicie perkusji. W drugiej fazie nabicia perkusji odwraca buławę grubym końcem, czyli kulą do góry na wyprostowaną rękę, a muzycy podnoszą instrumenty do gry. Po nabiciu perkusji na postoju orkiestra rozpoczyna grę z jednoczesnym odmarszem. Zakończenie gry w miejscu wskazanym przez organizatora.